Pamiętacie z zeszłego filmu, że wykopywałem cykasa z gruntu? Powiedziałem, że w jego miejsce wleci fajna roślinka. No i jest fajna roślinka. Zobaczcie. Juka rostrata. Nietypowa rostrata. Jest krzywa, jest taka dzika, bym powiedział. Nie jest to rostrata typowa do z hiszpańskich plantacji. Jest to rostrata ściągnięta z jej praktycznie naturalnego środowiska. No i teraz jest jedna ważna rzecz. Podjęliśmy się próby ukorzeniania tej rostraty, gdyż ona praktycznie nie ma żadnych korzeni. Są tutaj jakieś minimalne, minimalne zalążki korzeni, ale praktycznie, no praktycznie nie ma nic. Naoglądałem się filmów ze Stanów Zjednoczonych, z Meksyku, że takie rostraty ukorzeniają, więc postanowiliśmy spróbować. A jak będzie, no to na bieżąco będziemy Wam pokazywać efekty. Ważne jest to, że tutaj stożek wzrostu, środek w tej rostracie, widać, że, widać, że wychodzi, więc, więc żyje. Mamy pierwszego września, więc no tak naprawdę już jest krótki czas do zimy, no ale mimo wszystko wkopiemy ją do gruntu i zobaczymy, co się będzie działo. Na pewno będzie miała daszek i być może będziemy ją dogrzewać, żeby po prostu miała dobre warunki do tego ukorzeniania się. Chcieliśmy specjalnie taką krzywą jukę, żeby była w miarę jak najbardziej taka naturalna. No jest całkiem inna niż, niż te rostraty, które mamy. Więc ona sobie będzie wkopana w miejsce cykasa, którego pokazywałem na poprzednim filmie. Już Wam pokażę to miejsce. Ona będzie uzupełnieniem takim do naszej tej strefy pustynnej. Po prostu będzie taką wyższą rośliną. Tutaj macie naszą rostratę z plantacji z Hiszpanii. No a tu widzicie, że jest wykop i miejsce. I tutaj właśnie będziemy sadzić tą rostratę. No zobaczymy, co z tego będzie. Mamy nadzieję, że się przyjmie i będzie fajnie rosła. Więc ja się biorę za mieszanie piasku z ziemią.
I zaraz ją będziemy wkopywać. Potem Wam dogram, jak wygląda efekt finalny. Przy okazji sadzenia juki posadziliśmy też, właściwie będę sadził agawę Leucantana Splendida, odmiana Splendida. Ta odmiana ma to do siebie, że jest dosyć mocno odporna na mróz. Tutaj piszą, że jest około minus siedmiu, minus ośmiu, a tak naprawdę jest w granicach minus piętnastu. Aczkolwiek będziemy to w tym roku testować, więc zobaczymy, jak to jest naprawdę. No ładna agawa, zakupiona w Castoramie. Także kupiliśmy jeszcze inne odmiany, które tutaj są w tej naszej ala pustyni, więc pokażę Wam teraz. Może uda się tak wyjąć, bo przedtem wyjąłem. Ała, strasznie kuje. O, udało się. Patrzcie, jakie ładne ma korzonki. Także fajnie, fajnie ukorzeniona. Już musiała być troszkę w tej donicy. I będzie sobie w tym miejscu. Zaraz na początku, obok Dasyliriona serratifolium. Rostratka już na swoim miejscu. Obok siostry drugiej rostraty. Tak wygląda. Jak Wam się podoba? No jest taka kurczę. No całkiem inna. Nie ma nawet o czym gadać. Całkiem inna rostrata. Zdecydowanie tutaj troszeczkę urozmaiciła. To znaczy podniosła troszkę tę naszą ala pustynię. Zobaczcie jeszcze tutaj agawy. Nowe agawy. I tu jest ta, którą wcześniej wspominałem. Przy Dasylirionie i przy Faxonianie. Tak to wygląda. No moim zdaniem bajera. A wy ocencie sami.
Tak więc rostrata w gruncie. Teraz trzymajcie kciuki, żeby nam się ukorzeniła, żeby rosła, no żeby po prostu nie padła. No miejmy taką nadzieję. Będziemy cały czas na bieżąco relacjonować, co się z nią dzieje. Na pewno więcej materiałów, więcej zdjęć znajdziecie na naszym facebookowym profilu Tropikalnie jest fajnie oraz na Instagramie o tej samej nazwie. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Cześć!